Zły człowiek, po prostu zły człowiek. Bez sumienia, bez skrupułów, przede wszystkim bez uczuć. Skur... On zniszczył nie tylko mnie, moją mamę, mojego ojca, mojego brata, mojego brata i choć nawet jego e, żonę, która była w ciąży. To było straszne.
Gdyby nie moja starsza córka, nie moja Kinga, to już na pewno by mnie dzisiaj nie było. Bo nie poradziłabym sobie z tym, co mnie spotkało. Ja straciłam pieniądze, straciłam yy, samochód. Ja nikomu o tym nie mówiłam, bo ja się wstydziłam tego, co mnie spotkało.
Zrobił wszystko, bym straciła pracę, wysyłając moje nagie zdjęcie do mojej firmy, że sprzedaje się po pracy na portalach erotycznych.
Oczernianie, upokarzanie. On codziennie przejeżdżał obok nas, rzucał kamieniami. Proszę sobie wyobrazić, że ja spałam z nożem pod łóżkiem.
Ja mam ataki lęków. To się tak wydaje, bo tak z boku może, nie wiem, jak ktoś sobie to ogląda, to myśli, a tam, co on ci może zrobić? Może. To jest taki człowiek, który się jara tym, że komuś może zrobić krzywdę.
Wybiera sobie kobiety, które, nie wiem jak to nazwać, ale z których może coś czerpać, może mieć jakieś zyski. Kobiety, które są na stanowiskach, kobiety, które go przytulą do siebie, pod swój dach, z który, na których po prostu będzie żerował. Ten człowiek jest pewny, że będąc poza granicami kraju, gówno mu zrobią i on się po prostu ze wszystkich śmieje.
Szukamy tego człowieka. Poszkodowane przez niego kobiety opublikowały apel o zgłaszanie się kolejnych ofiar. Opublikowały go w internecie. Spróbujemy go tutaj znaleźć we Frankfurcie nad Odrą, gdzie ma się ponoć ukrywać. Hello, do you speak English? A, po polsku pani mówi? Szukamy takiego człowieka. E,
A, ja, ja go znam, tak. No, jest, jest przekręt, przekręt jest, jest straszny.
Aha. Bo ponoć gdzieś tutaj też miał mieszkanie.
Tu mieszkał, tak, mieszkał na tym piętrze, na tym czwartym, Ale się wyprowadzili.
Aha.
Mi się wydaje, że u, mat, u mamy, a ja tak dokładnie nie wiem, gdzieś tam koło dworca.
Do naszej redakcji zgłosiło się kilka kobiet z Bydgoszczy, które twierdzą, że zostały skrzywdzone przez czterdziestosiedmioletniego Marcina O. Jedną z nich jest Joanna Lewandowska, która prowadzi butik odzieżowy. Jak wszystkie inne ofiary mężczyzny, poznała go w internecie na jednym z portali randkowych.
Jaki był na początku znajomości?
Cudowny, ciepły, opiekuńczy, dobry człowiek, który kocha zwierzęta, modlący się do Boga codziennie na kolanach.
Yy, więc wydawało mi się, że złapałam Pana Boga za nogi.
Mhm.
Przez osiem miesięcy yy, wzbudzał moje zaufanie, zaufanie mojej rodziny.
Pracował nad panią?
Tak, tak.
Żeby panią owinąć sobie.
Urabiał sobie mnie, tak, mnie i moją rodzinę.
Joanna Lewandowska zarzuca Marcinowi O., że pod pozorem oddania do mechanika przywłaszczył sobie jej nowy samochód i sprzedał na podstawie sfałszowanej umowy. Ku jej uldze policja odzyskała auto. Marcinowi O. zarzuca też, że podkradał pieniądze z utargów w butiku oraz okradł sejf. Kobiecie miało zniknąć około czterdziestu tysięcy złotych.
On był pewny, że ja pieniądze całe ze sprzedaży mieszkania poprzedniego włożyłam do sejfu, bo tak mu mówiłam, taki miałam plan.
Mhm.
A okazało się, że ja w sejfie mam tylko i aż dwadzieścia cztery tysiące, więc zabrał sobie tylko te dwadzieścia cztery tysiące i pewnie był bardzo rozczarowany, że, że tylko takie pieniądze. A ja dziękuję Bogu do dzisiaj, że tak się stało, bo dzisiaj byłabym z niczym, bez mieszkania, bez pieniędzy. Wylądowałabym tak naprawdę chyba na ulicy.
Dotarliśmy do jednej z pierwszych ofiar Marcina O. Za nękanie i groźby karalne wobec niej i jej rodziny został on skazany na dwa lata więzienia. Mimo że od jej gehenny minęło kilka lat, kobieta dalej jest przerażona i obawia się pokazać swoją twarz. Boi się jego zemsty.
Boże, przepraszam, ja się tak trzęsę. Teraz po tych już latach wiem, że on miał po prostu w głowie plan. Odciął mnie od moich bliskich. Próbował skłócić mnie z wszystkimi, żebym była tylko i wyłącznie uzależniona od niego. Ukradł mi kartę bankomatową. Myślał, że jak stracę wszystkie pieniądze, to może do niego wrócę. Także takim szantażem emocjonalnym, strachem, no tak, w ten sposób ten człowiek działa.